Ostatnie dane makroekonomiczne z polskiej gospodarki w zasadzie potwierdzają to, co oczekujemy, że się będzie działo. Przede wszystkim mamy spadek produkcji przemysłowej, dalszy spadek produkcji przemysłowej. Mamy dalsze spadki, jeśli chodzi o sprzedaż detaliczną. To wszystko nie napawa optymizmem po i tak zaskakująco złym drugim kwartale, jeśli chodzi o wzrost PKB. Prawdopodobnie ta sytuacja, że nasz przemysł zwalnia, jak również dalej będzie zwalniać konsumpcja, spowoduje to, że trzeci kwartał wielce prawdopodobne będziemy również obserwowali recesję, co ostatecznie może spowodować to, że w całym 2023 roku sprawdzą się te najbardziej pesymistyczne prognozy Narodowego Banku Polskiego, czyli zanotujemy recesję, czyli będziemy mieli dokładnie powtórkę z roku covidowego. Termin technicznej recesji odnosi się w zasadzie tylko do momentu, w którym nasze PKB spada kwartał do kwartału. Gdy mówimy o relacji rok do roku, nie możemy mówić o technicznej recesji. Te spadki dwa kwartały z rzędu nie są techniczną recesją i nie mogą być za taką uznane. I niestety prawdopodobnie trzeci kwartał również będziemy oscylowali w granicach zera. Jeśli mamy trzy kwartały z rzędu bardzo słabych odczytów PKB, to na pewno nie możemy mówić o technicznej recesji. Jeśli chodzi o najbliższą przyszłość, nie wydaje mi się, żebyśmy widzieli jakieś światełko w tunelu. Tak jak mówiłem, przemysł zwalnia, on jest silnie zależny od tego, co się dzieje na zachodzie. My mamy coraz mniej nowych zamówień, coraz szybciej schodzimy z zapasów. Z drugiej strony też nie widać w obywatelach skłonności do porzucania perspektyw oszczędzania. Po pierwsze, my nie mamy w tej chwili oszczędności i nie widzimy możliwości na oszczędzanie. Co za tym idzie, nie ruszymy, nawet gdybyśmy się okazało, że koniunktura nam będzie sprzyjała, nie ruszymy nagle do sklepów i nie zaczniemy wydawać tych pieniędzy, bo wiemy, że nadal jest drogo. Inflacja nadal jest dwucyfrowa i te ceny, mimo tego, że ta inflacja będzie za chwilę się uspokajać, one już pozostaną wysokie. To nie jest tak, że ceny w sklepach nagle nam zaczną spadać. Oczywiście jednostkowe niektóre produkty na pewno spadną, ale nie napędzi to nam na tyle konsumpcji, na tyle, żeby nam podniosło czy podbiło nam PKB. Wypadkową tego, co się dzieje, rzeczywiście jest pewna nauka, być może dla obywateli, że należy mieć jakiekolwiek oszczędności, chociaż nie uważam, czy nie sądzę, że Polacy są przesadnie oszczędni i tak jak kiedyś wspominał premier ówczesny Gowin, że żyje od pierwszego do pierwszego, tak wydaje się, że nadal większość Polaków tak też w tej chwili żyje.